Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na spory haul z Zary z nowości.
Thinking of you, thinking of you, thinking of.
Ostatnio oglądałam na YouTubie jakiś haul tylko i wyłącznie z Zary i powiem szczerze, że zwykle ja skupiam się na innych sieciówkach albo wszystkie ze sobą mieszam, także tym razem wybrałam się po prostu na zakupy bez konkretnego motywu przewodniego, tylko żeby zobaczyć, co mają fajnego i Wam to pokazać, przy okazji sprawdzić na sobie, ponieważ żadnych z tych rzeczy nie mierzyłam. Będziemy to robić teraz, także będzie ta reakcja na żywo i zapraszam Was serdecznie na film. Dajcie znać, czy coś takiego Wam się podoba, czy chcecie takie haule z innych sklepów. I to tyle. Zapraszam. Zanim Wam pokażę pierwszą rzecz, to powiem Wam, że tym razem kupiłam dużo basiców typu topów, białych, czarnych, jakichś takich bluzek zwykłych, ponieważ wiem, że dużo osób też takich szuka, a ja mam tendencję do chodzenia do takich sklepów i szukania jakichś takich tylko ciekawych rzeczy, w jakichś ciekawych kolorach, wzorach i tak dalej, a rzadko kiedy sięgam po basiki. A ostatnio <laughs> powiem Wam, że bardzo lubię ubierać się tak czysto, bez żadnych kombinacji i tym razem właśnie pokażę Wam dużo różnych basicowych rzeczy, których często poszukujecie. Pytacie się, skąd jakieś takie mam, a ja też w sumie potrzebuję nowych, no ale dobra. Zacznijmy jednak od takiej sukienki, która w tamtym roku, mam wrażenie, troszeczkę zawładnęła TikTokiem. Jest to taka satynowa sukieneczka. Nie wiem, czy to jest dokładnie ten model, ale pamiętam, że w tamtym roku był po prostu szał dział na tą białą satynową sukienkę z Zary. Także znalazłam w Zarze właśnie takie sukieneczki. Tak jak mówię, nie jestem pewna, czy to jest taki sam krój, czy może podobny, ale były w różnych kolorach. Była nawet fioletowa, była czarna, była biała. Także wzięłam taką szampańską, bo najbardziej mi się spodobała, także wskakuję w nią i zaraz sobie ją omówimy. No dobra, jestem w pierwszej sukience i od razu powiem, że mam na sobie rozmiar XS i kosztowała 119,90 i powiem Wam, że porównując ją do tego modelu z tamtego roku, bo już widzę, że to nie jest ten sam, mam wrażenie, że oni próbowali ją troszeczkę poprawić i tak dopracować, ponieważ tamta w tamtym roku była totalnie niepraktyczna, mimo tego, że była śliczna. Omówmy sobie dokładnie tą. Powiem Wam, że ogólnie krój bardzo mi się podoba. Pokażę Wam od razu, jak wygląda tył. No, wygląda bardzo, bardzo kobieco, delikatnie, dziewczęco, no jednak satyna to jest taki piękny, zwiewny materiał. Dlaczego czuję, że chcieli ją dopracować? Ponieważ ja się w niej nie czuję na tyle niekomfortowo, żeby nie móc w niej wyjść. Wydaje mi się, że mogłabym spróbować, także to już jest jakiś plus.
Ale ten dekolt jakoś dziwnie leży. Wydaje mi się, że on jakoś tutaj mnie dziwnie poszerza. Może to jest kwestia tego, że tego materiału jest tutaj zbyt dużo i no zobaczcie, że proporcje mojego ciała są w ogóle zaburzone, jakby tutaj jest szeroko i tu się zwęża i nie podoba mi się ten dekolt. Jeżeli chodzi o tył, to wygląda bardzo ładnie. Mógłby być nawet jeszcze tutaj niżej się kończyć, ale wciąż mam wrażenie, że tego materiału na tyle jest za dużo. Ale bardzo fajny jest ten splot tutaj, także tył by jeszcze przeszedł. No ale słuchajcie, jakoś tak wyszło, że mam na sobie czarną bieliznę, no i jak widzicie, ona niestety trochę prześwituje. No niestety, nie mogłabym w niej wyjść. Musiałabym mieć bezszwową, cielistą bieliznę do tej sukienki, bo ten materiał jest prześwitujący. Ogólnie powiem szczerze, że jestem na nie. Nie zostawiłabym sobie tej sukienki, bo nie leży idealnie i nie czuję się w niej do końca kobieco przez te zaburzone proporcje. Może jakby ktoś miał większy biust, to ten materiał by się lepiej ułożył, ale wydaje mi się, że dziewczyny z większym biustem by takiej sukience nie wyszły ze względu na prześwitywanie i niepraktyczność. Także niestety z bólem serca mówię jej nie. Dobra, teraz sięgnęłam sobie po basiki. Mam tutaj jeansy, które wyglądały bardzo zachęcająco, mają też rozcięcia nogawek, także zobaczymy, bo naprawdę ten jeans i jego kolor mi się bardzo podoba. Wzięłam je sobie w rozmiarze 34, także zaryzykowałam, słuchajcie, bo ja nigdy nie wiem, czy 34, czy 36, ale no. Wzięłam 34. I wzięłam sobie też taki zwykły biały top. Ja na przykład poszukuję czegoś takiego teraz, bo te białe topy niestety lubią się szybko brudzić, na przykład podkładem, który później się nie ściera, nie zmywa, więc ten top, jeżeli byłby fajny, to bym sobie go zostawiła. I jego wzięłam w rozmiarze S. Witam Was w zestawie, który, nie będę ukrywać, bardzo, bardzo mi się podoba. Zacznę może od topu. Powiem Wam, że w Zarze już zdarzało mi się mierzyć parę takich zwykłych topów i nigdy one mi jakoś nie podpasowywały. Albo miały za duży dekolt, za mały dekolt, albo dziwne wycięcia i leżały dziwnie. Tak ten wygląda super. I powiem szczerze, że chyba sobie go zostawię, bo jest takim prostym topem, jest tani, wygląda bardzo ładnie. Fajnie, że ma takie troszeczkę większe te wycięcia, a nie, że kończy się pod samą pachą, bo często to nie wygląda zbyt dobrze. Także top super, serio i chyba ze mną zostaje. Jeżeli chodzi o spodnie, to wydaje mi się, że z rozmiarem trafiłam idealnie, ponieważ wyglądają bardzo dobrze, naprawdę bardzo dobrze i komfortowo się w nich czuję. Czasem spodnie w Zarze są takie twarde, że ciężko się ruszyć. Nie, w tych mamy czuć elastan. Po prostu są bardzo, bardzo wygodne i powiem szczerze, że naprawdę leżą świetnie i mimo tych dziur nad kolanami, szacun, że są nad kolanami, bo jakby były na kolanach, to wystarczy parę razy wyjść Zgiąć parę razy kolana i od razu te dziury by były ogromne i wyglądałyby paskudnie. Także tutaj, gdzie nie jestem zwolenniczką dziur, te dziury mi się podobają. Bardzo podoba mi się kolor tego jeansu, podobają mi się te wykończenia tutaj, że są właśnie takie ciemniejsze w niektórych miejscach. Zobaczcie, jak one ładnie leżą, praktycznie w ogóle tutaj nie odstają. I naprawdę też tyłek wygląda dobrze, czuję się w nich bardzo wygodnie i czuję się wygodnie w nich? Czy tak mogę powiedzieć? No nie wiem. Po prostu jest mi w nich bardzo wygodnie i chętnie bym w nich wyszła. Powiem szczerze, że mocno się zastanowię, czy ich nie zostawić, bo one mają te fajne rozcięcia tutaj na dole. I co jest ich kolejną zaletą, że dół tych spodni jest tak jakby popruty. On nie jest zakończony szwem, także to jest moim zdaniem duża, duża zaleta i właśnie bardzo fajne takie wykończenie. Także słuchajcie, no ten zestaw jak dla mnie bomba i na pewno, na pewno jestem na tak i bardzo polecam te dwie rzeczy. Dobra, sięgam sobie od razu po koszulę. Jest to biała koszula lniana. Powiem Wam, że rzadko mi się zdarza, żeby pani, która mnie obsługuje przy kasie, mówiła coś o ubraniach i je polecała. Tak przy tej koszuli zatrzymała się i powiedziała, że ma tą koszulę, przejeździła w niej pół świata i bardzo ją poleca. Jest to koszula lniana, także mamy tutaj fajny skład. Powiem Wam dokładnie, jaki skład. Aha, dobrze. Mamy tutaj po prostu 100% lnu. Okej, <laughs> więc czuć, zresztą no czuć, że to nie jest taka klasyczna koszula i wydaje mi się, że na lato taka propozycja będzie super. Jest ona w cenie 139 zł i wzięłam sobie ją w rozmiarze S, bo zobaczcie, że ona i tak jest duża. Także ja sobie ją tutaj od razu z Wami przymierzę, bo ja uwielbiam nosić koszulę jako takie okrycie wierzchnie, niekoniecznie samą koszulę, tylko właśnie na przykład na taki top, bo czemu nie? Słuchajcie, idealnie się składa, bo mam tutaj lustro. No słuchajcie, powiem Wam, że podoba mi się. Bardzo fajne są te rozcięcia z boku. Wygląda to ładnie, moim zdaniem. Szczerze nie wiem, czy nie wolałabym M-ki, jako że jestem fanką oversize'u, co już na pewno wiecie, <laughs> to chyba wybrałabym dla siebie M. Nawet też ze względu na to, żeby rękawy były odrobinę dłuższe, ale to są tylko i wyłącznie moje upodobania, ponieważ ja bardzo lubię, kiedy rękawy są za długie, aż mi tutaj zachodzą na kostki. Także ogólnie koszula jest bardzo fajna. Powiem Wam, że len za 140 zł wydaje mi się, że nie ma tragedii i tak jak mi ta pani powiedziała, doradziła, poleciła, że ta koszula będzie bardzo fajna na lato i po prostu do ciepłych krajów, żeby sobie ją na siebie zarzucić. Wygląda bardzo fajnie i to, co też mi powiedziała ta bardzo miła pani, którą <laughs> pozdrawiam, jeżeli jakimś cudem to ogląda, to, że ona się jakby czasem rozciąga, ale po praniu ona z powrotem wraca do swojej poprzedniej wersji, w sensie poprzedniego rozmiaru, tak jakby. Także ciekawe, ciekawe. No i co? I tą koszulę mogę Wam polecić. Prosta, biała koszula, którą możecie też oczywiście nosić zapiętą. Możecie ją sobie nosić jakoś tutaj do jeansików. Bardzo fajna propozycja. Jestem na tak. Dobra, nie byłabym sobą, gdybym nie sięgnęła po coś kolorowego i nie basicowego, także teraz przymierzymy sobie taką koszulę, koszulą bluzkę, no nie wiem jak to nazwać, ale wygląda bardzo ciekawie. Jest to taka satyna z bardzo ładnym połączeniem kolorystycznym, fioletowo-zielonym. Uwielbiam to połączenie. Wzięłam sobie ją w rozmiarze XS i kosztowała 129 zł. No dobra, no. Sprawdźmy to. Ale materiał wydaje się bardzo sztuczny i raczej potliwy. Dobra, jestem. Powiem Wam, że na pierwsze wrażenie jest to dosyć dziwne uczucie, jak zakładacie bluzkę, która no nie jest elastyczna w żaden sposób i po prostu musi być dobrana dobrze rozmiarem, bo o tutaj się stopuje, no nie? Ten materiał po prostu nie jest elastyczny i jest to takie, nie powiem, że niekomfortowe, bo jest to uczucie takie do przyzwyczajenia się. Po prostu ten materiał się w ogóle nie rozciąga. Szczerze, jedyne co podoba mi się w tej bluzce, dobra, są dwie rzeczy. Połączenie kolorystyczne i dekolt. I na tym skończę, <laughs> bo tak, rękawy są dla mnie zbyt krótkie, wygląda to dziwnie. Mam wrażenie, że ubrałam bluzkę w tym momencie, jak dla starszej pani, mocno starszej, widziałabym w tym babcię na przykład, bo ten krój jest bardzo dziwny, jakby nie wiem dlaczego, ale czuję się w niej jakoś dziwnie i staro. W sensie ta bluzka na wieszaku wyglądała ładnie, ale na mnie nie wygląda. Spróbuję ją włożyć do spodni. No dobra, jest odrobinę lepiej, tak? Bo mamy tutaj wysoki stan spodni, ale wciąż te rękawy. Co jest z nimi nie tak? Jakby nie czuję jej. No nie. No nie czuję. Także widzicie, jak wygląda, ogólnie jest komfortowa, w sensie jakby dobrze się układa i tak dalej, ale ten krój nie dla mnie. Wracamy troszeczkę do basiców. Wzięłam taki top, który zdziwił mnie swoją ceną, bo kosztuje 89,90. No ale od razu Wam powiem, że wzięłam go w rozmiarze S. Ten top wygląda jak taki mini gorsecik. Zapowiada się dobrze, nie jest to taki typowy gorset, ponieważ ona jest elastyczna. Także możliwe, że będzie się ładnie dopasowywała do ciała. Oprócz tego fajny dekolt. Bardzo lubię takie kwadratowe dekolty i nie jest to takie wcale proste, żeby kupić ładną bluzkę z kwadratowym dekoltem. Także sprawdźmy to cudo. Moi drodzy, zakochałam się. <laughs> Nie spodziewałam się, że ta bluzka będzie tak bardzo obcisła. Obcisła właśnie. Ale jest i powiem Wam, że to jest jej duża zaleta, ponieważ ona nawet mi tutaj robi taki delikatnie podkreślony biust, a wiecie, u mnie nie ma za bardzo czego podkreślać, a ona to robi. Więc dziewczyny z większymi piersiami będą bardzo zadowolone, ponieważ ta bluzka Wam trochę je ściśnie i mimo tego, że od boku okej, wyglądam jak deska, ale od przodu ona bardzo fajnie tutaj te piersi podkreśla, także myślę, że dziewczyny z większymi będą bardzo usatysfakcjonowane.
Jeżeli lubią podkreślać swój biust. Nie no, powiem wam, że ten top zostaje u mnie. Ja nigdy, robiąc zakupy do filmów, nie zostawiam sobie <laughs> rzeczy, ale wydaje mi się, że z tego haulu może coś u mnie zostać, także, no znaczy zostanie coś na pewno i to będzie właśnie ten top. Okej, widzicie tutaj metkę. Nie schowam tej metki, no ale zobaczcie. Patrzcie, jaki jest piękny tył, piękny przód. Piękna, piękna. Nie wiem, czy to nie jest moja ulubiona rzecz jak na razie. <laughs> Chociaż powiem wam, że zaprzyjaźniam się z tymi spodniami. Nie zostawię ich, bo ich nie potrzebuję, ale czuję się w nich bardzo dobrze. Ale ten top wygrywa, jak na razie. Zajebisty. Nawet sprawdzę, czy nie ma innych kolorów, bo jeżeli są, to I want this. Dobra, także polecanko, lecimy po kolejną rzecz. I co teraz? Może znowu jakiś top, skoro tak dobrze im idzie. Dobra, to jest akurat body. Wzięłam tutaj takie piękne z pozoru satynowe body i na pewno tutaj z tego były różne kolory, chyba był biały i czarny jeszcze, ale skusiłam się na róż, ponieważ wiecie, chciałam być, nie wiem jaka chciałam być, może inna. <laughs> Wzięłam go w rozmiarze XS, także zobaczymy, bo ten materiał nie jest elastyczny. 99,90, także całkiem sporo, ale powiem wam, że ten materiał jest taki konkretny, bo to nie jest to cieniutkie, także wydaje mi się, że może to fajnie tak tutaj nam kształtować sylwetkę, nie wiem, oby, zobaczymy. Ta góra mnie tutaj bardzo zachęciła, też taka ala gorsetowata, także let's do it. Słuchajcie, <laughs> coś tak czułam, że nie może być zbyt dobrze tak cały czas. Uwaga, uwaga! Nie dałam rady się dopiąć. Ogólnie może jak ktoś by mi pomógł, to bym się dopięła, ale teraz bałam się, że zacisnę sobie skórę, a to by było bardzo bolesne. I okej, tutaj te szelki tak jakby nie zaczynają się od góry tej krawędzi, tylko zaczynają się w środku i to nie wygląda zbyt dobrze, w sensie jakoś tak... Zobaczcie, że to jakoś tak dziwnie tutaj się układa, gdzie no nie powinno być zbyt dużych problemów, no bo ja mam mały biust, a no jakby tutaj, oto cała ta część jest krzywo i naprawdę nie wygląda korzystnie. Także to jest jedna rzecz, kolejna z tym niedopięciem, no ale okej, to już jakby powiedzmy nie ich wina. No ale generalnie bałam się dopiąć. Jeżeli chodzi o tył, to wygląda to spoko, tylko że o tutaj, dokładnie na tej części, której pokazać wam no nie pokażę, ono jest całe zmięte. Tak jakby tam było zbyt dużo materiału i to wygląda, jakbym miała pieluchę z tyłu. Autentycznie. Mam rozmiar XS, więc tak jakby, no dziwne, że jest tam za dużo tego materiału, także przepraszam, ale jestem na nie. Byłoby pięknie, gdyby się ładnie układało, bo ogólnie sam zamysł, no bardzo mi się podoba, naprawdę, ale o, w ogóle widzę, że jest całe tutaj ubrudzone i to nie ja. Także no, byłoby ładnie, ale niestety, niestety nie jest, no. Dobra, lećmy dalej. Zmienimy sobie teraz spodnie w końcu, ponieważ kupiłam znów satynową rzecz. Szok. Są to takie spodnie, które bardzo mnie zaciekawiły, ponieważ są w kant. No nie wiem, zobaczymy.
Wzięłam je w rozmiarze XS, ponieważ mam doświadczenie, że w Zarze te materiałowe spodnie zwykle pasują na mnie XS-ki i one kosztowały 139 zł, także dosyć sporo. Zobaczymy zaraz, jak ten materiał będzie się zachowywał na mnie. I może dobiorę do tego jeszcze jakiś top, czekajcie. Kupiłam jeszcze taką koszulę zieloną, która jest już cała zmięta, czyli już widzę, że naprawdę będzie bardzo praktyczna, ale zobaczcie, że no wygląda tak ciekawie. Ja bardzo lubię takie bluzki na lato. Ją również wzięłam w rozmiarze XS i ona również kosztowała 139 zł, więc niech lepiej mnie zachwyci, bo za tyle pieniążków to ona powinna być po prostu ideolo, tak jak te spodnie. Dobrze, zaraz wracam. Zacznijmy może od tej bluzki. Czuję się, jakbym miała tutaj jakąś wielką kokardę, która wygląda bardzo dziwnie. Ja nie wiem, tego materiału jest tutaj za dużo, ale wiecie co? Mam pomysł. Ha, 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 mam pomysł. Słuchajcie, obwiążemy się tym. <laughs> Kurczę, ja nie wiem, czy to wygląda lepiej. Tada! Chyba jest trochę lepiej, nie? Ogólnie ona mi się podoba, tylko że coś mi tutaj nie gra o z tym, bo o tutaj jakby jest tutaj za dużo materiału i ja rozumiem, nie mam biustu, może jakbym miała go więcej, to by było inaczej, tylko że ten materiał też odstaje tutaj i jakoś tak dziwnie się tutaj układa. Tutaj jest szew, który chyba powinien być bliżej tamtej strony. Kurczę, no nie wiem, spróbuję to trochę poluźnić. Może teraz jest trochę lepiej? Bardzo dziwnie się to układa, <laughs> powiem wam. Tutaj jest za dużo materiału, ale generalnie to nie wygląda aż tak źle, tylko ta bluzka widać, że się po prostu bardzo mnie. Ale jest to taki styl boho, wydaje mi się, że na wakacje byłoby to fajne. Tak jakby chyba trzeba to jakoś na sobie odpowiednio ułożyć, bo ogólnie zamysł mi się podoba, szczególnie jak sobie to tak związałam. Wygląda moim zdaniem całkiem ciekawie. Jeżeli chodzi o spodnie natomiast, to nie czuję ich. Są jednak z wysokim stanem, ale jakby tutaj troszeczkę te kieszenie odstają, ale to nie byłby nawet aż taki problem. Ja po prostu dziwnie się w nich czuję, bo te spodnie są w kant, a tutaj ten kant zanika ze względu na to, że są bardziej obcisłe. Później ten kant jest widoczny, ale przez to, że to jest satyna, to te spodnie się mną i tak jakby nie poleciłabym ich, bo zamysł jest dobry, tylko że przy takich spodniach kieszenie lubią prześwitywać, tak jak na przykład w tych. I ten kant wygląda dziwnie. Wydaje mi się, że lepiej by było, gdyby te spodnie miały taki krój, ale nie miały tego kantu tutaj. Wydaje mi się, że wtedy one by były takie bardzo zwiewne i takie delikatne, ale właśnie bez tego kantu byłyby takie bardziej taki letni vibe, trochę też wiosenny, wiadomo, ale na ten moment jakoś tak dziwnie się w nich czuję, powiem szczerze. To jest specyficzny materiał i on specyficznie leży. No i mi na przykład bardzo przeszkadza to, że widoczne są tutaj te kieszenie i że odstają tutaj te kieszenie i jakoś tak, no nie, nie chodziłabym w nich, powiem szczerze. Zmieńmy zatem te spodnie na takie zielone, również w kant. No wyglądają całkiem fajnie i nie jest to satyna, ale jest to również taki cienki, fajny, zwiewny materiał. Bardzo ładny taki limonkowy kolor, rozmiar XS, 119 zł.
No zaraz zobaczymy, co to z nich wyjdzie, no ale dobierzmy sobie do nich jakiś top. Wyciągnął mi się taki asymetryczny top, którego jestem bardzo ciekawa, bo jest to taki basic, ale były też chyba inne kolory, z tego co pamiętam. Chociaż nie, akurat z tego nie było. Musiałam wziąć rozmiar S, ponieważ nie było już XS-ki. On jest w cenie 69,90. Dobra, trochę przesada. Jakby ten materiał jest przyjemny, bo to nie jest taka zwykła bawełna, taka trochę bardziej lejąca, ale i tak przesada. Zaraz zobaczymy, jak będzie leżał. Zawsze chciałam mieć asymetryczny top, także sprawdźmy to. Dobra, tym razem może zacznijmy sobie od spodni. Widzicie je na przebitkach, one są naprawdę długie. Naprawdę są długie. One mi się tarzają po ziemi. Jakbym teraz z nich wyszła, to całe nogawki by były styrane po prostu. Także naprawdę bardzo długi spodzień. Ale generalnie czuję się w nich bardzo dobrze. One również mają tutaj ten kant. Kant, właśnie kant. Kant. I powiem szczerze, że no ten model bardzo mi się podoba. On delikatnie przypomina satynę, ale to nie jest satyna. Jest mi w nich naprawdę bardzo wygodnie. Są szerokie, bardzo tak kojarzą mi się bardziej z latem niż z wiosną, ale na wiosnę oczywiście też jak najbardziej. No są bardzo przyjemne, nie powiem, podobają mi się te spodnie. Zastanawiam się, czy zdecydowałabym się na taki kolor, żeby zostawić go u siebie, ale tak czy siak, no bardzo, bardzo fajny model. Mam na sobie rozmiar XS, one są troszeczkę za luźne, ale no cóż, jakby to jest do przeżycia moim zdaniem. Bardzo ciekawy spodzień, naprawdę bardzo fajny i podobają mi się te nogawki, one są szerokie i dają takiego charakteru tym spodniom. Także jestem na tak. Jeżeli chodzi o top, to również jestem na tak i mam na sobie rozmiar S, a wcale nie jest on na mnie za duży albo coś. Tutaj bardzo fajnie opina, także totalnie zero żadnego stresu, że coś wypadnie. <laughs> Nie. Wszystko tutaj fajnie się układa. Nie jestem tylko przekonana co do tego koloru, bo on się bardzo zlewa ze skórą, także to też zależy od tego, jaki macie po prostu kolor skóry. Bo no jakoś tak niby spoko, ale nie wiem, czy nie wolałabym białego albo czarnego. Na pewno bym wolała, ale ten top ogólnie bardzo mi się podoba. Ma fajny ten materiał, on jest takie prążki. To nie jest taka klasyczna bawełna, jak już powiedziałam, ale wygląda moim zdaniem bardzo fajnie. No i zobaczcie, że tutaj przy tej długości, nawet z tymi spodniami, jak on nie jest włożony do środka, to wygląda bardzo ciekawie. Robi taką fajną talię i wygląda to tak, powiedziałabym, designersko. Nie wiem dlaczego. Muszę się zastanowić, czy nie mają innych kolorów, albo zostawić ten kolor, bo podoba mi się to asymetryczny akcent. Dobra, lecimy dalej. Teraz może przymierzmy sobie sukienkę, którą również pochwaliła pani w sklepie, że ona się też na nią czai. No wygląda bardzo zachęcająco. Ma też takie ciekawe ramionczka z takich plastikowych, co prawda, obrączek. Ma bardzo ładny kolor, to na pewno. Zaraz zobaczymy, jak będzie na mnie wyglądać. Mam ją w rozmiarze XS i kosztowała 169 zł.
Ale jeżeli będzie ładna, to moim zdaniem jest to fajna propozycja na wesele albo jakąś taką okazję. Słuchajcie, ja się nie spodziewałam, że ta sukienka mi się aż tak spodoba. Czy wy widzicie ten dekolt? Jak on pięknie przylega, jaką ta sukienka robi ładną talię, w ogóle bardzo ładnie wyglądają te ramionczka. Sukienka jest naprawdę oryginalna, wygląda przepięknie, naprawdę wygląda przepięknie. Jest moim zdaniem idealna na wiele okazji, czy to po prostu zwykłe wyjście wiosnę czy lato, czy wesele, czy inne wyjścia. Moim zdaniem naprawdę przepiękna propozycja. Super akcent z tym marszczeniem tutaj. Robi talię, ale nie jest to nieprzyjemnie obcisłe, tylko leży świetnie. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Ja po prostu nie wiedziałam, że jej potrzebuję. A ja się teraz mocno zastanawiam, czy jej nie zostawić. Jedyne co, oczywiście bardzo podoba mi się to, że ma tutaj z boku wycięcie. No i piękny akcent, naprawdę przepięknie wygląda ten materiał, jest lejący, nie mam żadnych zarzutów, <laughs> oprócz jednego, to nawet nie jest zarzut, to jest po prostu moja preferencja, ona jest dosyć długa i ja osobiście wolałabym sobie ją troszeczkę skrócić, żeby była no taka kurczę troszeczkę za kolano na przykład, coś w tym stylu, bo teraz ona jest bardzo długa, no ale to już jak kto woli. No ale generalnie wow, naprawdę jestem pod wrażeniem. Przepiękna sukienka. Jak już jesteśmy przy sukienkach, to mam jeszcze taką jedną propozycję, zupełnie z innej bajki. Ją również wzięłam w rozmiarze XS i oh wow, ta kosztuje 199 zł. Co prawda, no ma taki grubszy materiał, troszeczkę taki chanelkowaty, wiecie o co chodzi. Jest na pewno grubsza. Skusiło mnie te wycięcia po bokach oraz dekolt. Wygląda na taką bardzo classy, taką elegancką, także wskakuję w nią i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, witajcie. Możecie mnie zobaczyć całą, jak wygląda sukieneczka. Także, tak jak myślałam, to jest fajna propozycja moim zdaniem dla też starszych kobiet, ponieważ ta sukienka jest bardzo, bardzo wygodna, komfortowa i mimo tego, że jest krótka, to słuchajcie, nie mam problemu, żeby kucnąć, nic tutaj nie wychodzi. Także ja jakbym była mamą, to bym kupiła sobie taką sukienkę. <laughs> I generalnie bardzo mi się ona podoba, naprawdę uważam, że jest właśnie taka classy, można sobie dobrać do niej fajną marynarkę, można ją naprawdę w przeróżny sposób wystylizować. Czuję się w niej naprawdę bardzo dobrze. Uważam, że cena jest wygórowana, możliwe, że to przez to, że to jest właśnie ten dział dla kobiet, bardziej ten kobiecy niż ten młodzieżowy, wiecie o co chodzi, dlatego może cena jest wyższa. Sukienka jest jak najbardziej w porządku, podoba mi się, jestem na tak i doradziłabym ją mojej siostrze, mojej mamie jak najbardziej, ale uważam, że cena jest po prostu zbyt wysoka. Bardzo ładne są te rozcięcia, jak widzicie, no sukienka jest naprawdę taka bardzo classy, kobieca, elegancka, propozycja bardzo, bardzo ładna, aczkolwiek troszeczkę przesadzają, nie powinna tyle kosztować, ale ten dekolt I love it. Chciałam strasznie spróbować tego czegoś. Jest to taki mini kombinezonik, rozmiar XSS, 79,90. Zobaczmy, co to w ogóle jest. Zaciekawiło mnie. Sprawdzę. Chcę to umyć szybko, czuję się, jakbym była nago i normalnie nie przeszkadza mi to, że mi prześwitują słupki czy coś, ale tutaj naprawdę. Nie, wiecie co, ja z tego wyskakuję, bo nie chcę się tutaj nawet tak pokazywać. Nie wiem, to jest chyba jakaś bielizna modelująca, ale nie czuję, żeby mi się tutaj modelowała, także zmieńmy ją po prostu. Dobra, uwaga, uwaga, przedostatni zestaw, bo jeszcze została nam jedna bluzka. I powiem wam, że ta bluzka jest za droga, <laughs> moim zdaniem. I jakby tutaj Zara się ceni typowo z tym materiałem. On rzeczywiście jest bardzo przyjemny i wygląda, jakby był jakiś taki droższy czy coś, ale no trochę przesadzają z tą ceną. Aczkolwiek ten top bardzo mi się podoba, mimo tego, że jest taki basicowy, to jeszcze w połączeniu z tymi jeansami wygląda świetnie. Te jeansy w ogóle to jest taki strzał w moją niszę w szafie, bo są to straight legi, których aktualnie poszukuję i powiem szczerze, że one mi się generalnie bardzo podobają, naprawdę wyglądają super, tylko że ja mam na sobie rozmiar 36 i szczerze mówiąc ja nie wiem, czy ja bym się zmieściła w 34, mimo tego, że one z tyłu tutaj, zobaczcie, odstają i to <laughs> dosyć sporo, ale wzięłam 36, bo nie było 34. No i właśnie mam taki problem z tymi spodniami w Zarze, że po prostu jak one nie są z wysokim stanem, to nagle tak średnio na mnie pasują. A te spodnie tak bardzo mi się podobają, tylko że mają hard jeans i nie są to najmiększe spodnie, naprawdę tak jak były tamte jeansy, to te nie są takie. Ale kurczę, strasznie mnie kusi, żeby je zostawić, bo one wyglądają tak ładnie. Strasznie mi się podoba ten zestaw, nie wiem dlaczego, jakoś tak ciągnie mnie do basiców. Także powiem wam, że te spodnie generalnie polecam, bo wyglądają świetnie, tylko że może osoby, które mają troszeczkę większą pupę, tak jakby proporcjonalnie do ciała, mogą mieć problem właśnie z takim odstawaniem, no ale generalnie te spodnie mi się bardzo podobają, tak samo bardzo podoba mi się ten top i ceny mi się nie podobają, of course, ale top jest bardzo fajny, cieniutki i naprawdę wygląda tak classy. Basic, ale classy. Została nam jedna rzecz i jest nią body czarne, też takie basicowe. Wzięłam je w rozmiarze S, 79,90. Przyjemny ma bardzo materiał. Mam nadzieję, że będzie ładne. Także sprawdźmy to. <laughs> Nie no, powiem wam, że ten odcinek się bardzo udał pod kątem basiców. Po raz kolejny bardzo mi się podoba, jak to body wygląda. Zobaczcie, że ono ma takie specyficzne, ale bardzo fajne wycięcia. No wygląda moim zdaniem ekstra. Po prostu <laughs> wygląda świetnie. Więc to body <sighs> akceptuję, akceptuję. Mam rozmiar S i nie jestem teraz pewna, czy w rozmiarówce jest jeszcze XS, ale ta S jest na mnie dobra i nie wzięłabym mniejszego rozmiaru. Naprawdę opina mnie idealnie i też tam na dole, jak się zapinałam, to czułam, że nie chciałabym mniejszego rozmiaru. Nie no, super. Moim zdaniem naprawdę to body wygląda świetnie i chyba też sobie je zostawię. Tylko kurczę, odwracam się i czuję, że Ono się tutaj delikatnie marszczy. Kurde, nie, nie marszcz się, proszę. <laughs> Generalnie akceptuję. Bardzo, bardzo fajne body. I w ogóle, patrzcie, jak to ładnie wygląda, ale nie mogę zostawić chyba tych spodni, bo tak ciężko mi się je zapina. Ogólnie może one się rozciągnęłyby, jakbym w nich zaczęła chodzić. No ale kurde, one tutaj tak odstają. <sighs> Bardzo mi się podoba, co mam powiedzieć. Akceptuję i polecam. Moi drodzy, bardzo serdecznie Wam dziękuję za ten haul. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich hauli z jednego sklepu i właśnie takich po prostu ogólnych, gdzie wybieram się na zakupy i pokazuję Wam, co kupiłam. Także nie przedłużam więcej, widzimy się już w kolejnym odcinku. Bye!